Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag. No i spieszę z informacją na temat nadchodzącego turnieju w Blood Bowla. Drugiego sezonu Ligi Cor... no, Ligi Corvus League to takie trochę masło maślane. Drugiego sezonu Corvus League. I tak, poczekamy jeszcze parę dni, bo czekamy z tego co widzę, bo Hateiro jeszcze się nie zapisał. On ma w tym momencie jakiś remont czy coś w tym stylu, więc mamy aktualnie dziesięć drużyn już. Żółwik widzę, że też się chyba jeszcze nie zapisał, chociaż miał zamiar się zapisać, więc jeżeli zapisze się Bohateiro, zapisze się Żółwik, będziemy mieli dwanaście drużyn. Moim zdaniem wynik całkiem imponujący. No to pierwsza sprawa oczywiście, a druga sprawa będzie jakby nie patrzeć ilość parzysta i to jest, to jest wskazane, choć ktoś z was mi pisał właśnie, że da się dodać, parę osób chyba zresztą pisało, że da się dodać drużynę S I, więc w razie co po prostu pokombinuję i spróbuję dodać drużynę S I, żeby nie było czegoś takiego, że po prostu w danej kolejce ktoś tam będzie pauzował, bo to jest, to jest po prostu no, słabe, <laughs> co tu dużo mówić, szczególnie, że gramy no, dla jakby rozrywki, a nie yy, dla wyników. Dzisiejszy odcinek nazwałem prezentacją drużyn. Przyjrzymy się, jakie to konkretnie drużyny się tutaj mm, pojawiają. No i cóż, zaczynamy od moich Joannitów. No Joannici, czyli, od, Joannici, czyli oczywiście odniesienie do zakonu rycerskiego, który funkcjonował i dalej funkcjonuje w naszym realnym świecie jakby. Tutaj nie, tutaj nie chodzi wyłącznie o, o świat Warhammera. No i stworzyłem sobie drużynę z dwunastu zawodników. No oczywiście nazwałem tychże zawodników zgodnie z jakby imionami najwa- najważniejszych, najbardziej znanych kawalerów maltańskich, Joannitów.
Talismans R Us are certainly making a splash on the used arcane item retail scene of late. I'd say less of a splash and more of an incendiary fire.
No oczywiście z wielkim mistrzem Jean de la Valettem na czele.
You just can't trust sorcerers.
Dalej jest Maturin Romegas, to był no, taka prawa ręka La Valeta, można tak powiedzieć. On w każdym razie był jednym z najbardziej znanych żeglarzy w szesnastym wieku. Diodon de Gozon to był jeden z wielkich mistrzów, który smoka zabił na Rodos. Pierre de Aubusson, on bronił Rodos przed Turkami w tysiąc czterysta osiemdziesiątym roku, no i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy przechodzić przez wszystkich. No moim faworytem tutaj jest Paolo Simeoni. To jest gość, to jest... Bardzo mało się o nim jakby pisze, bo to nie jest zbyt znana postać. Zazwyczaj no jednak w tych zakonach rycerskich było tak, że awansowali ludzie, którzy byli jednak no jakby wyżej w hierarchii społecznej, czyli no urodzeni w jakichś rodach arystokratycznych i tak dalej, i tak dalej. Paolo, Paolo Simeoni pochodził z Włoch, on nie pochodził z żadnego ze znamien- znamienitego rodu, ale jakby no swoimi wyczynami dowiódł. Była taka akcja, że przetrzymywano go w więzieniu, on się tam w, bodajże w Tunisie, nie jestem pewien czy w Tunisie, czy nie w, jakim, w jakimś europejskim mieście, ale on tam się uciekł z więzienia, W sensie nie tyle uciekł, po prostu no jakby wyrwał się z więzienia, uwolnił jeszcze swoich kolegów, wszczął bunt w więzieniu i przejął, przejął zamek. Także to był jeden z jego największych wyczynów. Także on jest moim, on jest moim, jakby nie patrzeć, faworytem. No cóż, tyle, tyle. Mamy tutaj jeszcze inne imiona i nazwiska, w tym między innymi Bartłomieja Nowodworskiego, który przez pewien czas właśnie był kawalerem maltańskim. Jest jednym z najbardziej znanych polskich kawalerów maltańskich. Jest także Fra Gerard, czyli brat Gerard, czyli założyciel zakonu.
Did you know the Spike Magazine Trophy was forged in hellfire, deep beneath the blighted ziggurat of Zar-Naggrund?
No i tak dalej, i tak dalej. Nie ma co się tutaj rozwodzić, myślę. No, Bretonia, więc, więc sami rycerze.
Many slaves died in but then it was the lowest bid.
Miałem trochę problem, no bo tutaj jednak są ci chłopi, czyli ci liniowi zawodnicy i jednak rycerzy ciężko było wsadzać właśnie w tę rolę chłopów, ale ostatecznie no brata Gerarda, jako że on rycerzem nie był de facto, wrzuciłem tutaj Paolo Sime, Simeoniego także, ze względu na fakt, że on właśnie nie był jakimś szczególnie wysoko położonym arystokratą.
<laughs>
Leone Strozzi, on był tylko czasowo jakby i Adrian Fortescue był, jest błogosławiony aktualnie, więc on jakby, no mniejsza z tym, mniejsza z tym, nie rozwodzimy się, patrzymy dalej. Zasuszone kości mamy, drużynę Darka, drużyna Kemrich. Zerknijmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Mm, zawodnicy, dwunastu zawodników także, no to jest chyba taka dosyć typowa liczba, bo mamy jedenastu, którzy grają i jednego rezerwowego. E, drużyna Kemrich, e, rzucający kośćmi, łamacz kości, przeżuwacz kości, spakowane kości, spakowane kości, kość niezgody, kościożuj, wszystko z kośćmi, mówiąc krótko. Nie, y, suszone żeberko nie ma w nazwie kość. Pustynny gnat, czyli tak, pustynny gnat też nie ma. Tylko nie wiem, czy to bohater, tfu, bohatero, Darek wymyślał sam te nazwy, czy one są bazowo w tej drużynie. Nie mam pojęcia, jak mogą się nazywać zawodnicy Kemrich, ale przypuszczam, że Darek sam to wymyślał, bo oni chyba mają takie trochę ala egipskie nazwy, imiona właściwie, z tego co mi się wydaje, więc przypuszczam, że, że tak, że tutaj, tutaj Darek wszystkich także, także zmieniał. Patrzymy dalej.
How's the missus?
Dalej mamy drużynę Demona, koledzy z ławeczki.
Ex-Missus That don't mean I misses her.
To jest drużyna... To też są Kemri?
She took everything in the divorce, including my family's sacred gut plate.
Czekajcie, muszę cofnąć. Nie, to są po prostu nieumarli.
Cow.
Po prostu nieumarli. Koledzy z ławeczki. Ze mną nie wypijesz? No to wiadomo, o co chodzi. <laughs> Kamilek, Jasiu, Marcinek, Kubuś, Ryszard, Zbigniew, Janusz, Julian, Wiktorek, Mateusz, Bartuś, Piotrek. No i brakuje jeszcze Andrzeja. Myślę, że Andrzej by się tutaj przydał. No ale zobaczymy, kto wie, może się jeszcze jakiś Andrzej pojawi. Yy, no tak, jedziemy dalej. Wampiry Fratusa, Myśliciele. A, pamiętam, już kojarzę, mm, ucztuję, więc jestem, no. Yy, yy, już kojarzę tą drużynę. Mamy Sokratesa, Platona, Arystotelesa, Demokryta, Nietzschego, Marksa. No powiem szczerze, bardzo chętnie widziałbym pojedynek Jean de la Valetta z Marksem albo jakiegoś Adriana Fortescue z Marksem. No to by było przyjemne z całą pewnością. Mamy Kanta, Agryppę, Laoziego, nie kojarzę.
Tao też nie kojarzę. Konfucjusza oczywiście. Mm. Fajny, fajny pomysł, naprawdę fajny pomysł. I to jest drużyna wampirów, więc mamy no hipnozy i inne takie cuda. Jak to, znaczy to nie wiem, czy to się nazywa hipnoza. Mogę to jakoś sprawdzić? Pewnie mogę. Hipnozy-, hipnotyzujące spojrzenie. E, pod koniec ruchu na zawodniku drużyny przeciwnej znajdującym się na polu przylegającym. Mm. Aha, aha. Rzut na zręczność. Zawodnik z drużyny przeciwnej traci swoje strefy ataku i nie może łapać, podawać ani przechwytywać. Ciekawa umiejętność, tylko że nie wiem, czy to nie działa przypadkiem tak jak Blitz.
Did you know that the new Cabal H D games have been selling like hotcakes from all outlets?
Żądza krwi. No to jest oczywiście największy problem na wampirach, że one ma, oni mają żądzy krwi, no i to się może uaktywnić i po prostu będą zżerać własnych kom-, kamratów.
Don't confuse the viewers, Jim. It means they've been selling fast, not that they're made out of cake and jam.
No cóż. No jakby w sumie jakiś Arystoteles zeżarł Marksa, to też w sumie byłoby ciekawie. Marks to jest, to jest wampir, nie, więc to on będzie zżerał, jeśli już. No, <laughs> wiadomo, no. Wiadomo. Yy, dalej mamy Krasnoludy Kapiego, Team Karak Akarak, czyli tak samo jak w Karas Akarak, czyli trochę inaczej niż wcześniej. No i tu mamy znane krasnoludy z tego, co mi się wydaje. Ungrim Iron Fist, Gotrek Gurnizon, Gurmizon, czy Gurnizon powinien być, nie wiem. Joseph Bugman, o, <laughs> nie wiedziałem, że on się Joseph nazywał. Gurni Torgrimson, mm, Torgrim Grudgebearer, czyli ten gość, który księgę Uras jakby trzyma, przechowuje. On widzę, że to jest zgniatacz na tym ciągniku krasnoludzkim. Torek Ironbrow, Gazul, Duregan, Torgrimson, o ile dobrze czytam imię, Grombrindal, Ungrim Baragor, Aleric, Ranuls, Ranulison. Kurczę, ciężkie te krasnoludy. No ale najciekawszy element z całą pewnością to będzie Gotrek. Ciekawe, czy on przeżyje, czy zginie ostatecznie. Oczywiście jest zabójcą trolli, no nie inaczej, nie mogło być inaczej. Mm, walka y, y, ma drużynę Heroes of Crime, czyli orki. O, wredne orki. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy Batmana. O, superbohaterowie, tylko że chyba wszyscy ze świata D C, z tego co mi się wydaje. Batman, nie, Wolverine czy jest ze świata D C?
To join Skink's Fitness Club, all you need to do is sign a five hundred year contract.
Chyba nie. Chociaż nie jestem pewien. Może wcale tak nie jest, że to jest... Nie wiem, nie wiem. Ja się aż tak na tych superbohaterach nie znam.
Forfeit a payment?
Mamy Batmana, Wolverina, Punishera, Blade'a, Luka Cage'a, Supermana, Thora, Hulka.
Don't. They'll only sacrifice you to certain.
No, Hulk tutaj pasuje idealnie. Robina, Daredevila i Venoma. O, no to Venom mi się podoba już. Zobaczymy, zobaczymy. To, to jest ciekawa drużyna, to mi się podoba. Klan Białego Wilka. Orkowy Wódz wystawił Klan Białego Wilka. No i mamy oczywiście Norskę. Zobaczmy. Już widzę, co tu się, co tu się święci. Mamy Vesemira, Geralta, Lamberta, Eskela, Leto, Jaskra, Vernona Roche, Regisa, Leo Bonharta, Talara, Borcha Trzykawki, Kahira i Stefana Skellena. Czyli trzynastu zawodników, czyli całkiem sporo zawodników tutaj wystawił, wystawił Orkowy. Mamy, mówiąc krótko, drużynę Wiedźminów. Mm, Czy jest, czy jest, czy jest Leto? Jest Leto, jest Leto, tak. Jeszcze było tych dwóch w Gwincie, którzy się pojawili. Nie wiem, czy oni byli w grze. Eee, jak oni się nazywali, co z Leto ich się zawsze kombowało? Eee, Serrit i Egan. Właśnie, ich też można było wrzucać. Serrit i Egan. Mm, oni byli w Gwincie na pewno. Też chyba byli Wiedźminami, jeżeli dobrze mi się wydaje. E, dobra, dalej. Katastrofa. Newcastler, y, drużyna goblinów, katastrofa. Zobaczmy, co tu się będzie odbywało. Gobliny. Y, nie, one mają jakby bazowe, bazowe imiona, także tutaj nic nie zmieniał, nic nie, nie zmieniał Newcastler. Kurczę, muszę się tych waszych ników nauczyć.
How do I look in H D, Bob? A whiter shade of pale.
E, także taka drużyna bardzo podobna do mojej. Krab, Kropk chyba był u mnie. U mnie był chyba Kropk, nie Krabk. Także e, imiona mogą się powtarzać rzeczywiście. Także no, <laughs> zobaczymy, jak to się będzie sytuacja rozwijała, bo w mojej poprzedniej drużynie też żadnych tam imion nie zmieniałem. Dobra, drużyna Carlosa to Lannisterowie. No to już e, spodziewam się tutaj e, jakby postaci z uniwersum Gry o Tron. No i mamy chaos. Mamy tak, Tywin Lannister, Kevan Lannister, Gregor, yy, nie, nie, nie jestem w stanie, nie znam się zupełnie na uniwersum Gry o, Gry o Tron, więc yy, Jamie, Matołek, Bron, Diabeł, Trokłe, nie wiem, czy, to, czy tutaj się zgadzają, czy się nie zgadzają, nie mam pojęcia, yy, więc po prostu przejdziemy dalej. Krzyżowcy Redziola, no proszę, ludzie, ludzie krzyżowcy Redziola, no i mają oczywiście Ogra, ciekawe kto będzie Ogrem. Grucha, Nick, Redziol. Redziol jest jako, jako miotacz. Ryszard Lwie Serce, Gottfried z Bouillon, oczywiście, Władysław Warneńczyk. Hmm, czekajcie, czy ja Ogra pominąłem? Nie, chyba nie. Czy, gdzie jest Ogr? Ogr to jest po prostu Grucha, okej. Okay. Władysław Warneńczyk, Fryderyk pierwszy Barbarossa. No miejmy nadzieję, że tym razem się nie utopi. Kapral Żyrafa, Major Kopyto, Kapitan Bomba, okej. Chorąży Torpeda. I tyle. Na razie tyle drużyn mamy w turnieju. Czekamy jeszcze, tak jak mówiłem, na dwie drużyny, na drużynę Bohateiro i na drużynę Żółwika. Zaczniemy turniej, jak obaj gracze dołączą. No myślę, że tam parę dni cierpliwości nas tutaj nie zbawi. Mam, no i zasadniczo będzie tak, że każdy powinien rozegrać mecz, jakby tydzień będzie na rozegranie meczu.
I've always been a fan of It's a rather fetching line of t-shirt.
Myślę, że to wystarczy. Myślę, że w poprzednim turnieju nie było z tym problemu. Trochę meczy się tam nie rozgrywało ze względu na fakt, że Ze względu na fakt, że pod koniec przede wszystkim, no pod koniec zawsze tak jest, ale generalnie w ogóle jakby nie było problemu, chyba tylko ze dwa walkowery poszły, no po, poza, poza zawodnikiem, który się zapisał, nie zagrał ani meczu. Mm, jeszcze jedna sprawa, teraz tak, jeżeli weźmiecie graj w lidze, bo to, to ja tutaj ustawiłem jakiś w ogóle specyficzny turniej, on działa troszeczkę na innych zasadach.
Mm, twarde karki, Joannici. Właśnie, macie coś takiego. Następny mecz, twój następny przeciwnik zostanie wybrany losowo. Klikacie znajdź przeciwnika i wyszukuję wam przeciwnika. Nie wiem do końca jeszcze, jak to działa. Jak już oficjalnie zaczniemy turniej, to sprawdzę po prostu, sprawdzę i nie wiem, czy każdy z was nie będzie musiał właśnie tego kliknąć. Nie wiem także, yy, czy nie będzie takiej sytuacji, że po prostu nie będą wymagane te mecze, czyli mm, po prostu kto jakby rozegra więcej, ten, ten będzie miał więcej meczy. Nie wiem, nie wiem, czy coś takiego nie będzie tutaj występowało. Sprawdzimy po prostu. No, tak jak mówię, te, tego typu turnieju mm, jeszcze jak dotąd nie grałem, więc nie mam zielonego pojęcia, jak to działa. O, mam dwieście pięćdziesiąt pięć tych. O. Mm, także zobaczymy. W każdym razie losuję za każdym razem, klikacie sobie i losujecie zawodnika. Z tego, co mi się wydaje, tam z góry jakby nie ustala kolejek, więc zobaczymy, co z tego wyniknie i tyle. Yy, chyba to wszystko, chyba to wszystko. Tak jak mówię, czekamy dalej na dwóch zawodników, będzie nas wtedy dwunastu. No i myślę, że takim składem spokojnie możemy, możemy grać. Fajnie by też było jakby po zakończeniu tego drugiego sezonu, nie wiem ile będzie kolejek ostatecznie, bo tutaj nic nie jest ustalone, jak wspominałem, więc zagramy po prostu ile zagramy i tyle.
Got any advice for the budding coach then, Bob? Yeah. Always wear underpants, 'cause you never know who might be looking.
Yy, najfajniej by było, jeżeli będzie sześć drużyn, to żeby zagrać pięć kolejek, żeby po prostu każdy z każdym, nie, to nie będzie każdy z każdym.
Some of these cameras work both ways. Nice shirt, too.
Jak żeby każdy z każdym było, to musiałoby być jedenaście kolejek. Więc zobaczymy, zobaczymy. Yy, ale fajnie byłoby zagrać tak kilka kolejek, później chciałbym zamknąć turniej yy, i jakby otworzyć rynek transferowy, pobawić się trochę w te transfery i zrobić trzeci sezon ligi już z transferami i z troszeczkę lepszymi drużynami. No i później zakończylibyśmy trzeci sezon i zaczęli czwarty za jakiś czas, tak zupełnie z nowymi, z nowymi teamami. W ten sposób, taki, taki, tak bym to widział. No i to wszystko, to wszystko. Wy możecie z kolei pisać, która drużyna wam się najbardziej podobała w komentarzach oczywiście, jeżeli chodzi o, o klimat. O klimat. E, tyle z mojej strony, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem.